Egzotyczne itemy challenge?
Siemka, siemka, dzisiaj gram tylko z egzotycznymi itemami z Olkiem. Ja poleciałam sobie tutaj po to snajperkę, która wybucha, a Olek będzie na paskudną przystawce tropicie cienia. Ciekawe, że są te przesady są jeszcze, nie?
No.
Ciekawe.
O kurczę. No cześć widzowie, Stasia i ten. I ja mam Stasiu milion tu osób, więc od razu muszę dać.
Kupuj i od razu uciekaj.
No. To chciałem zrobić.
Samoloty są chyba nadal są. Tak, samoloty nadal są w grze. Dobra, mam nadzieję, że ten gość się to zrespił. Dobra, zrespił się. I gram tylko tymi itemami, więc wiesz.
Dobra, wiem.
Przecena jest nadal.
Pyk, dobra, kupione.
Jesteś celem.
Jestem celem najgorzej.
Ja mam cel jakiegoś Wolverina. Teraz mam tą snajperkę, to lecę do siebie.
Ej, wylosowałem fioletowego taktikala, nie?
Fioletowa vertykala.
Z egzotycznej skrzynki, ale żałuję, że nie mogę go wziąć.
Epickiej.
No, z epickiej, no tam pomyliło mi się.
Dobra, to gdzieś się spotykamy. Zobaczmy, jak się ułoży strefa. Ty już kupiłeś, Olek?
Pierwszy raz. No, kupiłem.
Dobra, to się spotykamy.
Bo od razu poleciałem na ten magazyn.
Dobra, Olek, to gdzie się spotykamy?
Możemy, jak ty jesteś tam, to możemy być na tutaj, to gdzie zaznaczyłem na tej pustyni.
Dobra, to ja już idę tam do ciebie. Czy ja widziałam prezent?
To ja też.
Tak, mam prezent. Jeśli będzie R, jeśli będzie FF, to nie wiem.
To fajnie.
Tak coś.
O, moja piosenka.
Ale to się... To coś się chyba nie liczy jako broń, nie? Ten granatnik.
Ej, Stasiu, mam Travisa Scotta w aucie.
Jeżeli ja mam dwa egzotyczne itemy. W sumie możemy grać egzotycznymi itemami.
O nie.
Ale wiesz, że ja mam dwa egzotyczne itemy, gierkę dla ciebie?
A no to fajnie. No ale do mnie jakiś samolot strzela.
To uciekaj do mnie.
Uciekam właśnie, tylko że ten typek mnie...
To uciekaj.
Ale oni mnie gonią, Stasiu. Normalnie sam za mną, ja jadę ciężarówką, a oni mnie gonią tym samolotem. Tego jeszcze nie było.
No, jakiś gościek wszedł i wściekli, nie?
No. No przecież co to są za ludzie?
Dobra, lecę do ciebie ci pomóc. Ale tylko mam mało paliwa. Samolot, nie wierzę.
Te samoloty są najgorsze, nie?
Znaczy są fajne, jeśli ty nimi kierujesz.
No tak.
A masz tam snajperki?
No nie wierzę. Stasiu, ej, przyjedziesz. Oj, widzę cię. I tutaj jest ten, co mnie ścigają. Widzisz?
Ile dostał?
Stasiu,
Dostał czepiaka w locie!
masz potę.
Nie, już mam poty.
A i ktoś kogoś zrespił.
Tak, dostałem snajper. Stałem w miejscu i gości mnie nie trafił w heada, nie? Na rolę ja uciekam.
Ej, a masz amunicję do PMA? Do tego pistoleciku?
Mogę ci dać. Ale tylko ja uciekam. Dostałem snajpę.
A masz ammo do tego pistoleciku mojego?
No, dam ci, dam ci. Mam?
To poczekaj.
Mam.
Bo ja mam trochę mało. A i wezmę dla ciebie potki.
Nie, się ślizgam. Nie mam, nie mam, nie mam.
No nie wezmę jednak nie wezmę.
Nie mam. Uciekaj, uciekaj, Olek.
Kurde. Ja mam go obok siebie centralnie tego gościa.
To uciekaj do mnie.
Ciężarówka i jedziemy.
Dobra. To uciekaj mojego z daleka.
Jezus Maria, tego jeszcze nie było, nie?
O, zrobiłem wyzwanko.
O, dziękuję. I dostałem sztabki złota, ale fajnie.
Ja też dostałem.
I mam znowu mało paliwa, nie?
I ty też zrobiłeś wyzwanko zadymki. Ja mam Lamborghini jakieś.
Najgorzej.
Mam 50 poziom.
A i Stasiu, przyjedziesz do mnie?
No to chodź. Siadaj. Siadaj, ulecz się w aucie, Olek.
No i... A, dobra.
Dobra, chodź.
Jedziemy.
Chodźmy na HG i będziemy snajpić.
No wiem, tylko musisz mi dać ammo do tego pistoleciku.
Gra! Czemu wy nie mówicie? Dobra, mam odcinek teraz. Dobra, masz tutaj ammo. A masz ammo snajperki?
Dobra, dzięki. Poczekaj, zobaczę. Nie to. No, proszę.
Dzięki. Dobra, to ja będę snajpił. Jestem celem.
O! Myślałem, że znowu ja.
No.
Tylko uważaj, bo tutaj gdzieś są ci ludzie. O, tam się biją.
Tak, tam są. Tak. Widzę go nawet, Jennifer.
No to strzelaj do niego.
Nie, bo jest za schodami.
Stasia i Adasia.
Dobra. Gdzieś tutaj powinien być, bo już widziałem tutaj. O, widzę. Nie trafiłem, jak stał w miejscu, nie?
No.
Dobra, nie będę.
Ej, a mam ich tak na blisko podjechać?
Nie będę tutaj strzelał, bez sensu. Mam mało ammo. A już to ile?
O nie, podpalili dom.
O nie, sobie wypadnie mi snajperka. Tak, wypadła.
Ej, Stasiu, a wiesz, że ja dzisiaj jak grałem sobie, to miałem... O nie, strzelają do mnie. Tam są.
Widzę. Czekać!
Zaznaczyłem jednego. A, bo ty masz tego egzotyczny item.
Tak, tak.
A, bo ja dzisiaj nim grałem sobie. Bo zabiłem gościa, którego miał.
Że ci kilka razy mówiłem. Dostał? Czekam. Oni mają egzotyczną snajperkę.
Dostał? A gdzie ty jesteś? No zostawiłeś mnie sam na pastwę losu.
Dostał bez kawa.
Jeden leży. Jeden leży.
Drugi ma 1 HP.
No nie, tylko on jest... Masakra.
Nie chcę ci pomóc.
Stasiu, zmarnowałem 400 golda.
Zmarnowałeś.
Dostaję...
Leży.
Jest, dobrze. Musisz mi wziąć tego, mój egzotyczny item.
Dobra, biorę twoją kartę. Raz, dwa.
O, następna snajperka. Ej, a dasz mi też coś?
Ło, snajperka to jest.
Ej, ty masz...
Patrz, zobacz, ile mam egzotyków.
No widzę.
Tylko nie mam RPG.
A ja mi też coś dasz?
Tak, oczywiście. Dam ci ten granatnik i ten pistolet.
Tylko, że...
Ten.
No. A ty jesteś lepszy trochę ze snajpa ode mnie. No, ale na mapie do no-scope'ów było co innego.
No.
<laughs>
Dobra, ciężarówka. Ale to gdzie ja chciałabym mam zrespić?
Właśnie nie wiem.
Dobra, zrespię ciebie tutaj.
To jak, to może tutaj, ale nie wiem, czy mi ci się uda.
Uda mi się. Ja się uleczę tutaj apteczką, bo ja jest blisko.
No.
I ja mam dużo golda, więc będę mógł sobie kupić następny egzotik. Ja mam 5, 4 egzotyki, prawie wszystkie.
Masz prawie cały ekwipunek mityczny.
No.
Klejpek.
Snajperki najlepsze. Dobra, zaznaczam, żebyśmy byli bliżej. Dobra, wsiadam do siebie.
Mało paliwa jest.
Ale dam radę.
No to dawaj.
Dobra. Dobra, już dojechaliśmy do strefy, chciałabym zobaczyć, jak idziemy jakąś ciężarówką. Zobaczmy, ile to zadaje w łeb. 116? To będzie musi dać dużo.
A zabijemy tego Mandaloriana?
Dobra, patrz, to ja mu mnóstwo czepiaków będzie miał.
On ode mnie nic nie dostaje, cześć, co? Znaczy no parę razy...
No.
O, dostał głowę.
Dobra.
No teraz dostaje ciągle akurat. Tylko że ten pistolet jest taki słaby.
Dobra. Wstałem złoto. Dobra, teraz powinien leżeć. Leży.
Powiem ci, że ten... Ej, a mogę wziąć tego? Czy... Ej, to będzie się liczyło jako egzotyczny item ten?
Nie, to się nie liczy, bo nie ten. Czekaj, zaproszę Dasia. W następnym gierce gram z Dasiem, ale jak nie masz golda,
Ej, ja czy... Ja mam 355.
to kupię ci. Mogę mam snajperki, bo było?
To spoko. Ej, a zaprosicie Dasia?
Tak, Siemka, my kończymy gierkę, następną gierkę zagramy z tobą.
Elo.
O ile przeżyjemy, bo
No.
Spoczko.
mamy 8 km do strefy. Chyba nie?
Tak, wiem.
No i Stasiu ma ten, ma dwa egzotyczne itemy, ja też.
No.
Czy zaniesiesz Stasia, to mam
Ja mam dwa no tak. Ja mam jeszcze... I mi też nie mogę.
Ej, a chłopacy, teraz macie nagrywanie?
Widzowie, tego nie miałem w ekwipunku.
Tak.
Tego czegoś nie miałem w ekwipunku.
Okej.
Widzicie? Tego nie miałem w ekwipunku, jakby co.
<laughs> O, proszę, goldzik.
Nic nie widzieliście.
Nie potrzebuję golda. Bo jeszcze 40...
Ja idę na tego.
Ja muszę uzbierać 40 golda, Stasiu. Tylko tyle.
Może zbierasz, ale chodź do strefy, bo za chwilę nas zabije.
A tam, no.
No ja mam dwie snajperki, czyli najlepsze bronie.
O Boże.
Będę...
40 kilometrów do strefy, Stasiu.
Ej, jest taka ciekawostka. Wiesz, że są trzy już te snajperki? Dużo, nie?
No, no jedna jest mityczna, nie?
Nie wierzę, pomogierzy. I jest jedna mityczna snajperka i trzy egzotyczne.
To jest... Jedzie chłop rolką.
Dostał czepiaka.
O nie, następny za nami. A nie, to pomagierowie.
I to są pomogierzy. Jeden dostał z takiego daleka czepiaka.
No i ej, ja umrę, ja od nich umrę, Stasiu. Ja mam 25 HP.
Masz.
Ja szybko za kamyczkiem i się leczymy.
Ja pójdę do strefy. Oła! To jest samolot od laser.
Wiecie, pomagierowie też są tacy.
Oni są zbyt dobrzy. Biegłeś mnie.
Wiem, ej, a gdzie jest ta tyrolka?
Nie wiem.
Nie ma jej. O nie, mam 16.
Ale masz loa.
Mam 15.
No, mam straszny low.
No ja nie jestem, ja żywy.
Dobra, jak ja pędzę do strefy.
Widzisz, Stasiu, straciłeś tropiciel cienia, czyli najlepszą broń.
Nie, najlepsze to są snajperki.
To jest najgorsze. Ten
Ale
Najlepsze są...
rewolwer był...
to szybko strzela.
Wiem, ale ten rewolwer był milion razy lepszy niż to.
Snajperki są najlepsze przecież. Dobra, trzymajcie za mnie kciuki, czy wygram.
No.
No, trzymamy kciuki za mistera.
A ty zdążysz?
Zdążę.
A ta, no ty zdążysz, ale ja nie.
No. Teraz
A może zdążysz, Olek? Nie, raczej nie, a szkoda.
Strażnik IO. Ej, zlikwidował mnie strażnik IO.
<laughs>
wiem, oni się tego nazywają dziwnie.
O.
No i kolejna strefa daleko, nie? Teraz lecę.
Bo my żeśmy... Ja miałem ogólnie... Gdybym ja został na tej paskudnej przystani,
Prezent. Nie, to nie jest prezent, jestem ślepy.
no w sumie...
Dobra, leczę się.
No dobrze. Bo my żeśmy się spotkali na tutaj gdzieś. No, gdybym ja został, to byśmy zdążyli.
No.
Przecież sama nazwa mówi, że te itemy są egzotyczne, każdy lubi co innego.
Znaczy...
No tak. To snajperka!
Wow!
Dostał!
Dostał snajpę!
Co? Ale ładnie.
Jakim cudem ty to zrobiłeś?
Nie mam pojęcia.
Mi coś rządzi.
No snajperki są najlepsze, mówię. Tylko nie mam teamu, nie?
O.
Jest 6 osób. Zobaczę, ile oddziałów. Są 4
Są cztery oddziały.
4.
oddziały. Ej, to jeden gościu ma trzech tych.
Ale to jest duo, jak to niemożliwe, że jeden gość miał 3.
A ta, no, zapomniałem.
Sobie jeden sobie.
No.
Ej, Olek?
No.
A ty jakbyś miał 1000 dolców dzisiaj, to co byś kupił?
To jest...
To co bym kupił?
No.
No.
Nie wiem, na pewno egzotyczną snajperkę, jedną z tych, którą Stasiu ma, bo ja ogólnie mogłem...
Za 1000 faldolcy?
O nie, dobra, ja usłyszałem Golda. Za 1000 fałdolcy to bym kupił aurę.
Ale dzisiaj nie ma aury.
Wiem, wiem, ale z dzisiejszego sklepu to... W sumie dzisiaj nawet tak luknął, to nie wiem, bym musiał zobaczyć.
No.
Ale ci się fartło.
No, złoto jeszcze zostawili to.
Ej,
Farmę bym musiał, jakbym miał teraz potę. Poty najlepiej. Małe.
on cię widział? Tak, on cię widział.
Stasiu! I ta snajperka jest najlepsza.
Mają kraka. No.
A ty nie umiesz strzelać. Strzelać. Gdzie on dostanie? Nie, szkoda.
Dobra, muszę.
Ej, a czemu Stasiu nie strzelasz z tej płomienia?
Bo ta...
No właśnie, podpal ich, podpal ich.
No.
Czekaj, tylko ty może je wypaść ano. Dobra, zniszczycie kiedyś.
Ej, a w następnej grze będziemy robić też egzotyczne itemy challenge?
Tak, tak.
Ej, ale ktoś mi musi kupić.
Ja mam spoko, ja mam 2K i 100. A ja kupię.
Dobra, palam się.
Choć w sumie, no ja mogę polecieć na dom pana Ciastka i licząc na to, że znajdę tam 40 golda.
Dobra, może lepiej już się będę się nimi bił, tylko muszę iść do strefy przede wszystkim.
4 osoby. Ej, a powiedzieć wam mojego wina w tym sezonie, tego, o którym wam opowiadałem?
No.
No.
To ja miałem takiego farta, bo ludzie byli na piszczącej puszczy i strefa była tam na tej górce, nie? I
No.
ja tym gościom rzuciłem nejdy, a oni też się ze sobą bili i strzelałem do nich ze skara.
Leży! Jeden leży, ale dostał snajperkę. Dobra, zaraz lecimy do kolejnej gierki.